Cześć, z tej strony Miko Marczyk, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku naszego vloga. Tym razem pokażemy Wam nasz start w rajdzie Modlin Rally Show. To będzie start nietypowy, ponieważ nie jedziemy w rywalizacji, natomiast wystartujemy jako zerówka, czyli ostatnie auto, które rusza przed zawodnikami, którzy będą jechać na czas. To też oznacza, że nie wystartujemy naszą rajdówką Skodą Fabia Rally 2 Evo, natomiast tym razem wyjątkowe auto, które stoi za mną, które zostało przeze mnie odebrane dopiero chwilę temu i jest absolutną premierą, czyli Skoda Octavia RS iV, 245 koni mechanicznych pochodzących z silnika spalinowego i elektrycznego. Także cieszę się, że będę mógł ją sprawdzić od razu w rajdowych, torowych warunkach. Natomiast to nie jest jedyna niespodzianka, ponieważ spełniam tym startem swoje dodatkowe marzenie. Myślałem o tym od dawna i bardzo się cieszę, że udało mi się zaprosić na prawy fotel naszej rajdówki legendę polskich rajdów, nasze dobro narodowe, czyli Maćka Wisławskiego, mistrza Europy, wicemistrza Ameryki, wyjątkowego człowieka. Dla mnie jest wspaniałym autorytetem i cieszę się, że to właśnie my będziemy stanowić parę, która będzie jechała w tym rajdzie, autem, które tutaj widzicie. W Warszawie dzisiaj jest czwartek wieczór, zima, my już założyliśmy zimówki Michelin Pilot Alpine 5, jesteśmy gotowi do rywalizacji. Zapraszam Was do oglądania. Piątek, godzina 7:30, właśnie wyjeżdżamy z Łodzi w kierunku Modlina. Jachu dojechał wczoraj wieczorem z Poznania, także ruszamy razem. Pewnie będziemy około godziny 9 na miejscu. Tam mamy odbiór administracyjny, a następnie zapoznanie z trasą, ponieważ zerówka normalnie zapoznaje się z trasą. Będziemy mieć opis rajdowy, także ruszamy.
No to samo mamy, no to dobrze.
No, dokładnie, dokładnie, także...
No dobra, no jak droga?
A więc nadeszła ta wyjątkowa chwila. Cześć Maciek, kłaniam się.
Dzień dobry, dzień dobry. No, wyjątkowa chwila to nie tylko dla Mikołaja, dla mnie zwłaszcza, bo naprawdę ja już nie startowałem w rajdach od ładnych paru miesięcy, także cieszę się bardzo, że będziemy mogli tutaj razem taką namiastkę tej rajdowej przygody właśnie dzisiaj zaraz rozpocząć.
Dokładnie, oklejamy samochód i ruszamy na zapoznanie.
No, a zapoznanie Mikołaj wcale nie jest takie łatwe, bo to jest niezły kręciołek. I nie ma itinereru takiego klasycznego, tylko jest normalnie taki szkic właściwie.
Tylko mapka.
Według tego szkicu musimy narysować tymi naszymi symbolami już, prawda, zrozumiałymi dla ciebie i dla mnie, w ogóle obraz tej trasy odcinków specjalnych. A jest ich tutaj naprawdę kilka.
Ale jestem dobrej myśli.
Ja też. <laughs> No. Witam kolegę na pokładzie. <laughs> Witam mojego nowego kierowcę.
Cześć Maciek jeszcze raz.
No nie dość, że nowy, to jeszcze bardzo młody, najmłodszy na tym poziomie. Słuchaj Mikołaj, tutaj masz szkice tych odcinków specjalnych. Jedziemy odcinek specjalny 1, 3 i 5. Dwa okrążenia, weź się zapoznaj, a ja sobie tutaj przygotuję, słuchaj, już mój zeszyt. Już opuszczę daszek, bo to jest mój taki, słuchaj, można powiedzieć, rytuał, rutyna, słuchaj, coś takiego. No i mamy 15 metrów do startu.
90. 6 prawy do... Możemy spróbować 5 lewy krótki.
5 lewy krótki.
5 lewy krótki.
O, zrób mi zdjęcie, jak będę zakładał tą czapkę. O. Graj, graj. Kameruj, kameruj. No jak, panowie? Jak się prezentuje?
Genialnie.
Jest elegancko? Nie ma wstydu?
Na Mikołajki dostałem od przemiłej pani sąsiadki, pani Jadzi sernik, który bardzo lubię. Wziąłem tutaj go ze sobą na rajd. Będziemy mogli się podzielić z całą bracią rajdową, bo sam bym całego nie zjadł. Możemy, tak?
Dobra, dzięki.
Odcinek 7-8, Tor Modlin Rally Show, 11 grudnia 2020. Pilotuje Maciej Wisławski ze Skierniewic.
Ze Skierniewic. 23 minus prawy przechodzi 4 plus lewy zacisk minus. 160. Schamuj. 3 plus lewy otwiera i zacieśnia długi. Wchodzę w nowy opis, bo każdy kierowca ma swój opis, prawda? Swoją jak gdyby nomenklaturę, prawda? Jest, prawda?
I to jest jeszcze krócej.
I dojest, no.
I potem jest do trochę dłużej, a przychodzi jeszcze jest kawałek więcej.
I. Aha. Dobrze. Żaden rajd, słuchajcie, jesteście w ogóle unikalnym rajdem, słuchajcie, żeby nie powiedzieć unikatowym. Jeszcze żaden rajd na świecie nie miał, słuchajcie, załogi, która ma ponad 100 lat w sumie. <laughs> Patrzcie, tyle lat, kurczę, no Leszek, ja cię parę ładnych lat nie widziałem, no.
Ty kurde duchu.
Pamięci Panie świeci nad jego duszą. Maniek Bublewicz zamówił, w Kłodzku był rajd, rajd dolnośląski zimowy, zamówił sobie normalnie w MPO, w miejskich takich przedsiębiorstwach oczyszczania tam miejscowych, żeby posolili trasę OS-ów, rozumiecie? Pamiętasz Leszek taki rajd? To było
Ale to jeszcze Kościuszko, pamiętasz, też wykonał jakiś tam numer, no.
Tak, podobno, tą anegdotę słyszałem.
bardzo, bardzo dawno temu, no.
Znaczy nie mogę jechać takim torem, jakbym chciał, tak jak wtedy sobie jeździliśmy, nie?
Tylko puści WRT.
Tak wiesz, mocniej, mocniej, 30, 50, 70, 100.
No.
Tak szybko zbliżasz do 100, jak czujesz, że masz grip, ale musisz mu dać to przejście.
No.
Jak mu dasz na raz, to cię postawi niezależnie w którym momencie i jest strata.
No, no.
Nie tracić aż tyle prędkości przy pierwszym strzale.
Pierwszy strzelaj.
Jeżeli od razu czujesz, że są bloki przy delikatnym hamulcu, no to już wiesz, że musisz hamować.
No.
Natomiast jak czujesz, że jest grip, bo od razu auto siada, to jeszcze mniej hamulca.
Nie, to jeszcze pociągnąć.
Mniej hamulca. Ten zakręt, to co mówiłem Łukaszowi, można, jeżeli będzie dużo przyczepności, najechać go tak szeroko pierwsze przęsło i potem...
Apex trochę później.
Tak, ale jak nie masz przyczepności, to tego nie zrobisz, bo nie skręci ci auto w pierwszej fazie.
Panie przyjacielu, my uszanowanie.
Czy to Maciek Wisławski ze Skierniewic?
Tak, in pleno titule, słuchaj, obrędowany, tak jak Mikołaj Marczyk, słuchaj, z Łodzi, ale chwilowo z Modlina. No, słuchaj, no chodźcie, chodźcie, tylko czekam właśnie.
Wchodzimy, bo...
Proszę panią, można też śniadanka poprosić już?
Co?
Wszystko ma.
No ja wiem. <laughs> Tak, to pytam. Jak się okazało, nawet nie startując w zawodach oficjalnie, a jadąc jako zerówka, trzeba wstawać bardzo wcześnie, jeszcze przed wschodem słońca. Jest trochę po godzinie 6, właśnie idziemy do naszego auta, które przez całą noc się ładowało. Pakujemy rzeczy i jedziemy w stronę strefy serwisowej. Zawsze lepiej, jak ta mieszanka wstanie do takiej gorącej, ostygnie w 10 minut, to znowu jej łatwiej wstać, niż jak jest taka zimna jak kamień i gdzieś leżała. Więc. A pokażesz przyczepę, jak macie zrobioną?
Nie, nie, spokojnie.
Masz pewność, że to w tą stronę?
No wiesz, słuchaj, normalnie północne Stany, nie? Dobra. Odpalaj brykę, jedziemy.
Tak. Gotowy do jazdy. A zarysowałem felgę?
I pracuję na wolnych obrotach, ładuje się wtedy?
Tak.
Ładuje się.
Tak. Tylko trzeba włączyć taki tryb, żeby włączył tryb spalinowy. Bo on czasami stoi na elektryku i wtedy się nie ładuje.
Aha, no tak, no ja oczywiście.
Wtedy się rozładowuje.
No tak, jasne.
Gotów jesteś?
Tak. 160 prostować. 4 prawy do 3 minus lewy. I 5 prawy 30, 4 prawy, 4 plus prawy do szczytu zduś, przechodzi 4 prawy średni zacisk, przechodzi 5 lewy śmiało i szczyt 110. <clears throat> Mocno hamuj, lewy do 3 plus prawy i lewy 20. 3 lewy zacisk. Mikołaj, jestem bardzo ciekaw, o co nasz młody, zdolny, dynamiczny wywiadowca, czy dziennikarz nas może zapytać.
Ja myślę, że...
Ja wiem o co. Zgadujemy?
No?
Ja mówię tak, że zapytasz mnie o to, słuchaj, jaka jest moja opinia, jakie moje wrażenie z siedzenia na prawym fotelu obok tak wielkiej indywidualności rajdowej jak Mikołaj Marczyk. Otóż ja odpowiem. Jest naprawdę wrażenie świetne, świetne. No o niczym, jakbym powiedział, że o niczym innym nie marzyłem, to bym w niczym nie przesadził. Mimo że do przesadzania mam prawo, jestem ogrodnikiem z wykształcenia.
No. A to nie jest takiego niedawnego rajdu Polski z 2 lata temu?
No to jest 2 lata temu, no. No bo w tym roku nie.
Mój debiut na rajdzie Polski wtedy. No teraz pojechaliśmy 2:33 tą pierwszą. No to 4 sekundy za pryczkiem. Tam na tych nawrotach, kurde, tracę do mety tam ten lewy, prawy, jakby bez tego było.
3 minus prawy do 1 plus lewy długo otwiera 90. Mocno hamuj, 1 prawy otwiera. Prawy krótki i 5 minus lewy nie wypuszczaj, do 7 prawy. I szczyt lewą 50 schamuj, 4 prawy 40 do 2 lewy tul. Przechodzi lewy, mocno hamuj, 33 minus lewy średni in.
Słuchajcie, warto pojawiać się na rajdach, nawet nie startując w roli zerówki dla spotkań towarzyskich, ponieważ z Łukaszem się bardzo dawno nie widziałem, a Łukasz Sterleja to jest osoba, która nauczyła mnie niesamowicie dużo w tym sporcie i w tej chwili planujemy jego przyszły sezon w RSMP 2021.
Mikołaj, Mikołaj.
To będzie powrót prawdziwej legendy.
Tak, jest taki pomysł. Fiat Cinquecento już kończy się budować. To jakby takie rozwiązanie sentymentalne.
W NC oczywiście żadna grupa.
Możesz od Jacha wziąć.
Tak, no.
Drugie miejsce w klasie miał w tym sezonie Super OS-u.
Ale tam jakby kolor jest nierajdowy, wiesz? Tam kolor jest nierajdowy. Ale okleić można by było.
Ale słuchajcie, trzymajcie kciuki, bo Łukasz to jest naprawdę niesamowity gość i świetny kierowca. Teraz zakończyliśmy oficjalną część zawodów, jesteśmy po 9 odcinkach specjalnych i udajemy się na zapoznanie z trasą kryterium asów tego wieczornego, najbardziej prestiżowego odcinka. To zapoznanie zrobimy na piechotę, także musimy się dobrze ubrać.
Ja to właśnie niniejszym czynie pozapinałem się, słuchajcie, po szyję, nawet jeszcze za kaptur założyłem, tylko gorzej, bo nie mam rękawiczek, także nie wiem, może zębami będę pisał.
Zobacz, Maciek, tutaj dostajemy od kolegi wodę kokosową. Piłeś kiedyś wodę kokosową? To już otwieramy od razu, żebyś spróbował. 15 sekund przegraliśmy z Kręciochem, ale przed resztą RW.
No ale zresztą, kręciok to jest naprawdę szybki gość, no. Zawodowiec.
No, ale nie.
Ja jestem w obstawie perfekcyjnego kierowcy, jakim jest Miko. Miko, mogę do ciebie mówić Mikuś?
Panie, nie, słuchaj, baranie, do Mikołaja Marczyka masz się zwracać per pan, panie
Jak sobie życzysz?
Panie Mikołaju, ciąć czy nie ciąć?
Mikołaju. Tak jest, o, z szacunkiem.
Ciąć czy nie ciąć?
Zahacz.
Zahacz. I tak. I tego się trzymajmy.
Delikatnie, jedno kółko, jedno kółko.
Żebyś wiedział.
Masz 30% mocy.
No czyli powinienem dać radę.
30% mocy.
No.
Wystraszysz się. Uważaj. Tu masz guzik.
Na zęby nie poszedł. Lekarz drogi teraz. 30% mocy to jest, rozumiesz?
Ty. To jest straszne. Tak to siedzę na oponach, wiecie jak to na torze, nie? Siada sobie człowiek na oponach. Zapoznajemy się właśnie tutaj z ostatnim odcinkiem kryterium Toru Modlin, natomiast 9 OS-ów za nami. Powiem Wam, że to był fajny, udany rajd. Oczywiście brakowało mi trochę Fabii Rally 2 Evo, jej precyzji, mechaniczności tego samochodu, tego jak wszystko możemy czuć, natomiast walczyliśmy bardziej w klasie aut przednio-napędowych i myślę, że poszło to nie najgorzej, ponieważ jak sobie zliczyliśmy czasy, to mieliśmy drugie miejsce, brakowało nam około 15 sekund do Rafała Kręciocha, który był najszybszym Peugeotem 208 R2, co myślę, że jest też wspaniałym sukcesem i gratuluję mu tego. Ostatecznie byliśmy tutaj w pierwszej połówce rywalizacji, w pierwszej dwudziestce samochodów, także myślę, że nie jest źle jak na zimowe, cywilne opony i w pełni cywilny samochód, a dał nam na pewno dużo radości.
No i Tor Modlin Rally Show kończy się dla nas właśnie teraz w niedzielę rano, ponieważ późno w nocy wróciliśmy z Jachem z sobotniego kryterium asów, ponieważ do samego końca kibicowaliśmy i dopingowaliśmy zawodników. Wielkie gratulacje dla nich, wielu z nich jechało naprawdę wyśmienicie i miło mi było na to popatrzeć. To był nietypowy rajd, ponieważ startowaliśmy zerówką, a nie w rywalizacji, ponieważ jechaliśmy Octavią RS IV, a nie Skodą Fabia Rally 2 Evo, a moim pilotem był Maciek Wisławski, a nie Szymon Gospodarczyk. Natomiast cieszę się, że mogłem Was zaprosić na tą naszą wspólną przygodę. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten vlog. Dajcie znać w komentarzach, co o nim sądzicie. Subskrybujcie oczywiście kanał, a już w tej chwili zapraszam Was serdecznie, bo niebawem na kanale pojawi się test Skody Octavii RS IV. Jako jeden z pierwszych w Polsce miałem okazję pojeździć tym autem. Pozdrawiam Was, cześć!